Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Jestem Bacza. To będzie kolejny odcinek The Outer Worlds 2. Gramy sobie misję. Rozniszczyliśmy, a raczej sama się zniszczyła, można powiedzieć, Vox, stacja Vox. I już tutaj patrzymy, jesteśmy na tropie zdrajczyni, czyli teraz mamy wrócić do Zebulona i powiedzieć mu, co się stało z Audrą. Tak dokładnie ma to wyglądać. I to jest dokładnie tutaj. I nawet chyba mam ustawione jako główne. Czyli idziemy przed siebie. Tutaj generalnie szlak nam trafił całą bazę. Odeszła od nas ta nasza towarzyszka. Wkurzona totalnie, że mam tutaj szybką podróż. Mam, to po co ja się tak... No weź no tutaj. Wkurzona, że nie uratowaliśmy tutaj tego miasteczka całego. Pitover? Jakoś to się tak nazywało. No i w każdym razie...
Ah, there you are. I was expecting you 4 minutes and 27 seconds ago. I have a missive for you. Highest priority. Recipient's eyes only.
No, od kogo?
All I can tell you is that it is from Arcadia's most judicious custodian. Oh, they did also say it was important. I was tasked 6 months ago to deliver it to... All other questions may be answered by viewing the
Okej. Dobra. Wracamy na statek. Bo my tutaj wszystko zrobiliśmy. Zaraz, niech ja zerknę jeszcze. Chyba wszystko. A nie, tu mam jeszcze. Wróć do Zebulona. Tutaj mamy... Ale zaraz, to przecież było główne zadanie. Zadanie główne. No dobra, no to jest tutaj...
Time to watch whatever it was the messenger had for us.
Zaraz, bo ja się pogubiłem troszeczkę. Zdobądź ulepszenia Valerii, to też byśmy mogli sobie tutaj... A zaraz, ona tutaj jest gdzieś. Zestaw modyfikacji towarzysza. Dobra. No, niestety tutaj już nie mamy aż tyle dobroci. Zobaczmy sobie, co my tu jeszcze mamy. Ulepsz Walerię, tak.
Przy stole warsztatowym. I teraz tak, ulepszenia drużyny. No i mamy tutaj Walerię. Zobaczmy, co my możemy jej dać. Broń Walerii nakłada teraz więcej kumulacji poparzenia. No to chyba byśmy to wzięli. A i to dałem już? Chyba tak. Dobra, jest tu. Nilsowi nie mogę dać. Dobra. Ulepszyliśmy Walerię. O, dobra, mamy zrobione. Awans mamy, super. Wiadomość jest.
Greetings, Agent of the Earth Directorate. I am Ruth Bassar, presiding bishop of the Order of the Ascendant. At this time, I can only presume you think us your enemy. A splinter group was behind that heresy. The collective of scientists and scholars I lead, I believe our goals are not incompatible. We both I entreat you to speak with Abbot Newell. He can be found in Golden Ridge at Matrix. Navkey coordinates to the Golden Ridge landing pad on Dorado.
Reckon we've got our work cut out for us.
No dobra.
Let's head to Golden Ridge.
<clears throat> Ruszajmy do Złotej Grani. Tylko zaraz, bo ja mam wrażenie, że... Dziennik. Zobaczmy sobie zadanie główne. A no właśnie, tutaj mamy ruszać do Złotej Grani, ale mamy poboczne. A dobra, to mieliśmy te opary do zrobienia. Pilne sprawy. Tutaj mamy wróć do Zebulona i to byśmy sobie zrobili. A jeszcze tutaj mieliśmy przygody kwartalne. No. A, to jest tu. Dobra, to można by... Chyba stąd będzie... O, niemożliwa podróż. Musimy wyjść stąd. Dlatego, że chcę powypełniać te zadania poboczne. No jest Waleria. <laughs> Ale nie tak. Kontynuuj, dobra. Na razie sobie tych umiejętności nie będziemy dawać. Czy skądś bliżej mogę? No zdecydowanie chyba jest tu najbliżej. <clears throat> Dobrze, że te szybkie podróże są, bo bez tego to by słabiutko to wyglądało. Dobra. Może to mi się uleczył. Tak pro forma, jakby coś mnie tu spotkało dziwnego.
O. Skąd one się tu wzięły?
Ready to waste them on your command.
O, ktoś tu jest jeszcze? Jest. Tu jest. Dobra, załatwione. Nic tu nie ma. Tu jest. <clears throat> Dobra, idziemy zadanie zrobić. Oddamy jej.
You've returned. I take it matters are progressing well?
Mam pierwszy tom.
A proper start. Return again when you have another four. May safety, amity, and ease be yours.
Dobra. Więcej numerów. No to jak coś znajdziemy, to będziemy je tutaj przynosić. Natomiast my byśmy sobie poszli teraz do tego Westport. <clears throat> Tylko muszę oznaczyć to zadanie. Oznaczmy sobie. Dobra. Tylko oni w ogóle stąd mieli chyba odejść. Cholera, oni mieli stąd odejść i przecież mieli pójść tam to, co wszystko zniszczone zostało. No dobra, to w ogóle tutaj. Ale dobra, ktoś tam chyba żyje. To ja normalnie ładnie to spierdzieliłem. Teraz dotarło do mnie. No wyczyściłem dwie wioski. No trudno stało się.
You've returned, but hold a moment.
O, co tu się dzieje?
What in the blazes was that?
Fajerwerki. No dobra, mam złe wieści.
What is it?
A sentinel worked them over bad. Only Audra was still alive when we got there, and she was ready to blow her.
Damn the Protectorate. At least you're... And what of the cipher?
Dobra, mamy szyfr.
Thank you. Perhaps I was...
Can't fault you for having doubts.
I hope you'll both forgive me my earlier disposition. I'm not normally so... I'm pleased Niles has found... I haven't much to reward you with, but... This information came at a steep price, but I'll put it to good...
O, zestaw modyfikacji. Super.
Never fear.
Reckon I like the sound of that.
No i dobra, mamy. Pilne sprawy też zrobione. Czyli to był ten sabotaż, który Niels wykonał. Okej, zobaczmy, czy my coś tu jeszcze mamy do zrobienia. Czy tak naprawdę nam zostało już... Chyba tyle. Zobaczmy dziennik. Mamy to jeszcze, cięcie opresyjnych oparów. Tam mi brakowało chyba czegoś właśnie. Gdzie to jest? Gdzie to było? Gdzie to było? Gdzie to było? A to było chyba, kurde, w tym gdzieś. Nie, tu. Dobra. To spróbujmy sobie jeszcze to zrobić. Dobra, my tu dostęp mamy, możemy sobie śmiało iść. Tu trzeba było uruchomić chyba windę jakąś, o ile dobrze kojarzę. Muszę sobie przypomnieć, co to było do zrobienia, ale mam wrażenie, że coś... Tu? Tu była chyba ta winda. Inżynieria, poziom 4. Dobra, a my mamy inżynierię poziom 2, ale mamy dwa dostępne punkty. Ha. No dobra. Czyli jedziemy z tym zadaniem.
No i co, rozumiem, że już winda jest naprawiona, tak? No, sprawdzimy. No. Dobra. Tutaj mamy coś do naprawy. Tam ktoś jest? Co to, jakiś wróg? Czy czemu na czerwono to mam? Dobra, tam mamy drugie przejście, czyli tutaj dookoła zapewne będzie jakieś przejście, ale sprawdźmy. Tutaj nic więcej nie zrobię. Dobra, to idziemy. A tu nie wiem, czy na górę nie trzeba wejść. Tak.
I can see the door, but ain't a way to reach it from here. Guess we'll have to take the long way round.
Dobra, tu wiem, że trzeba wejść. Dobra. Bo tu trzeba skoczyć. A jak? Czyżby tu zejście? Tak by wyglądało. No, tak, obeszliśmy dookoła. Dobra. O kurde.
Give the order and I'll take care of it, Commander.
Dobra. Dwa granaty i po dragonie, nie? Myślałem, że mi to skażenie minie, ale jednak nie. To kradniemy to wszystko. Kradniemy. Tu nikogo nie ma, nikt nie widzi.
Dobra. Tutaj mamy co sklep jeszcze. Możemy przy okazji śmieci wszystkie sprzedać. I nic nie kupuję na razie. Dobra, idziemy sobie zrobić tu. Dobra, udało nam się zamknąć szyb wylotowy i teraz możemy zejść na dół, ale bym chciał tu zobaczyć jeszcze co jest, bo to jest jakiś... No dobra, toilet room. Gdzie jestem? O, dobra. Wróciliśmy tu. No przez. No i teraz rozpocznij zamykanie. Zamykanie zakończone. Zamknięty, zamknięty. No i dobra. Czyli mamy wykonane. Zgłoś się z powrotem do pułkownika. O, w końcu jest tutaj wszystko w porządku. Idziemy do pułkownika i zadanie zrobiliśmy.
What can I do for you this time? At last, the tide is shifting. Today we fix our automechanicals. You've done us a great service, stranger, and I would see your efforts rewarded. Alas, we confiscated them from the corpses of the scouts who attempted to infiltrate this facility a few weeks back.
Same bity, ale mamy karabin.
It carries the invaders' taint, but it should spend just the same.
Receptura. Pociski wybuchowe. No właśnie, no myślę, że zasługuje na coś ekstra, no.
Perhaps you're right. Except now I can show our chief mechanist that he was wrong, and a little zeranium poisoning won't do those auto...
No jeszcze dostaliśmy 350 bitów. Dobra. Czyli to zadanie mamy wykonane, słuchajcie. Atuty mamy do zrobienia. Ja ominąłem atuty. Dobra, co my mamy z tych atutów? Możemy sobie tutaj coś fajnego wybrać. Psychopatia. Z przyłożenia, magazynki bębnowe. Ręczny reset, hakowanie, złomiarstwo, otwieranie zamków. To jest zasięg broni? Łapówkarstwo. Koszty łapówki. O, dodatkowe miejsce na broń. Przypadkowe zabójstwa. Szansa na trafienie krytyczne. Kradzież kieszonkowa.
No i tutaj ciekawe rzeczy, tylko nie za bardzo wiem, co wziąć. Ale chyba szansa na trafienie krytyczne będzie, myślę, najlepsza. Dobra, to sobie zostawimy. I teraz dziennik byśmy zobaczyli. To mamy, czyli tak naprawdę zostało nam zadanie główne. Tylko i wyłącznie, czyli do grani. Dobra, więc zróbmy sobie tak. Ustawiamy zadanie aktywne i na lądowisko się udajemy. A incognito? Co tam jest za cel? Zaraz zobaczymy. A, to statek od razu incognito przecież się nazywa. Dobra. Czyli jesteśmy na statku i tak naprawdę możemy od razu ruszać na zadanko.
Commander, the NavKey coordinates supplied by the presiding bishop of the Order have been verified. Landing in, additionally, we are also able to land in Free Market Station due to the Golden Ridge is located on Dorado. It is home to the Protectorate abandoned it soon after the invasion, leaving Auntie's Choice and the Order of the Ascendant to fight for control of the area and its resources.
Dobra. Lecimy. Stacja wolnorynkowa. No i mamy tu Dorado. I co, już ma wyjście i tylko tyle? Myślałem, że coś tu się więcej będzie działo. I to by było na tyle. Kończymy sobie ten odcinek. Zrobiliśmy sobie wszystkie misje poboczne. Tak naprawdę zmieniliśmy region, więc trzymajcie się. Cześć.